Francja, a przede wszystkim społeczeństwo francuskie przyzwyczaiło się już do tego wysokiego poziomu liberalnej wolności, która zapisana jest w przepisach tego kraju, zresztą w jego historycznym uwarunkowaniu republiki, ale świadomi są jednak tych zagrożeń, tego wszystkiego, co spotkało Francję w minionych latach i wydaje się, że generalnie społeczeństwo zrozumiało potrzebę i istotę zastosowania pewnego rodzaju ograniczeń, ale nie ograniczeń w wolnościach, ale ograniczeń, które tak naprawdę dają szansę obywatelom na właśnie świętowanie tej wolności, na cieszenie się z wolności, z życia, zdrowia, a więc podnoszą poczucie bezpieczeństwa, ale przede wszystkim to realne bezpieczeństwo, bo te działania, które są przyjmowane przez wiele krajów europejskich, zmiana prawodawstwa, zaostrzenie różnych procedur przewidzianych dla służb policyjnych i specjalnych, nie są same dla siebie. Policja i służby specjalne nie potrzebują dla siebie, same dla siebie zmiany prawa. One to robią po to, byśmy my byli bezpieczni, realnie bezpieczni, byśmy się czuli bezpieczni i byśmy mogli korzystać z naszych praw i wolności. Bo cóż Francuzom po konstytucyjnie zagwarantowanej wolności, jeżeli będą się bali wyjść na ulicę, będą się bali właśnie pójść teraz do stref kibica, będą się bali pójść na stadiony, będą się bali cieszyć z tego święta piłki nożnej, ale też święta generalnie dla wszystkich, którzy choć trochę interesują się sportem i choć trochę chcą uczestniczyć w takich międzynarodowych wielkich wydarzeniach. My w Polsce mamy to samo. Jeżeli będziemy uważali, że służby działają wyłącznie w obszarze jakiejś patologii, że same dla siebie chcą podnosić swoje uprawnienia, chcą zaostrzać reguły prawa przeciwko terrorystom i bandytom, no to jak będziemy mogli skorzystać z radości tej wielkiej politycznej imprezy, jaką jest szczyt NATO? To jest coś, co się nie zdarza w takich krajach jak Polska co roku, czy przynajmniej raz na kilka lat. To jest wydarzenie dziesięciolecia, to jest wydarzenie może nawet dwóch dekad. Być może tyle nam przyjdzie czekać na ponowny szczyt NATO. A to jest szczyt. Przyjadą tutaj do naszej stolicy najważniejsi politycy na świecie. I chcemy ich przyjąć godnie, chcemy pokazać, że Polska...
I to też, tak, i to świadczy o naszym potem ocenie też, prawda, Polski na arenie międzynarodowej.
Tak, no bo wszyscy będą na nas patrzeć, czy jesteśmy poważnym krajem, czy nie jesteśmy poważnym krajem, a będą patrzeć przywódcy największych światowych mocarstw. I po trzecie, Światowe Dni Młodzieży. Jeżeli dzisiaj uznamy że jest to tylko jakiś jeden z elementów kultu religijnego, to będziemy w poważnym błędzie. Jest to wydarzenie niezmiernie ważne religijnie, ale równie ważne, a może z punktu widzenia takiego geopolitycznego, stosunków międzynarodowych, dla Polski jest to kluczowe wydarzenie międzynarodowe. Pokazujemy się jako kraj, który przyjmuje rzesze pielgrzymów z całego świata. Kraj, do którego przybywa papież, głowa Watykanu, głowa Kościoła Rzymskokatolickiego, największej religijnej organizacji na świecie, a więc to jest wydarzenie, na które będą zwrócone oczy całego świata, kamery wszystkich stacji telewizyjnych. Więc to musi być bezpieczne i piękne wydarzenie, byśmy mogli się nim cieszyć w Polsce, ale byśmy mogli też się nim chwalić na świecie, byśmy byli postrzegani jako poważne, dojrzałe i bezpieczne państwo.
No tak, ale narracja wrogów na przykład tej ustawy jest taka, chociaż oni gdyby sprawowali władzę, to pewnie by podobne zamierzenia by czynili, że to właśnie ten rząd chce sobie potem, po tych wydarzeniach zostawić właśnie takie państwo, gdzie będzie pilnowało, strzegło, znaczy sprawdzało wszystkie informacje i miało w garści społeczeństwo. Oczywiście myślę, że niewielu ulegnie temu głosowi, no ale tego typu destrukcyjne jednak poglądy są gdzieś tam, są przecieki, są gdzieś tam no, przesyłane do społeczeństwa, do opinii, że to jest właśnie próba kontroli ludzi. No ale z drugiej strony, przecież o tym nieraz że mówili, nie ma ceny dla bezpieczeństwa, prawda, które nam się należy.
Bo bez bezpieczeństwa nie ma wolności. No jak mielibyśmy się cieszyć właśnie z tych wydarzeń, ale nie tylko z nich, bo ta ustawa ma nam zapewnić codzienne bezpieczeństwo. Jak mielibyśmy się cieszyć z naszej wolności odzyskanej, z naszej swobody, z naszych praw, jeżeli byśmy bali się wychodzić z naszych domów, bali się jeździć autobusami, metrem, bali się pójść do kina, do teatru, na koncert, na mecz, bali się pójść do kościoła, to gdzie miejsce dla wolności? Gdzie miejsce dla cieszenia się ze swobód obywatelskich, jeżeli nie moglibyśmy z nich skorzystać? Więc tak naprawdę ta ustawa jest narzędziem dla nas obywateli, dająca nam realne gwarancje podniesienia bezpieczeństwa w tym świecie zdominowanym przez plagę, jaką jest terroryzm, jaką jest ten bandytyzm o zabarwieniu polityczno-religijnym. Więc służby muszą nas chronić. Żeby mogły nas chronić skutecznie, muszą mieć do tego narzędzia. Zacznijmy to właściwie rozumieć i przyjmujmy ten pierwszy krok, który państwo polskie realizuje, czyli daje jakieś narzędzia prawne. One może nie są idealne. Na pewno będą zmieniane, bo Polska jeszcze nie jest krajem, który miał duże doświadczenie z terrorystami, więc na pewno te wszystkie reguły będą podlegały weryfikacji, ale one istnieją, one wejdą w życie, więc już będziemy mogli cieszyć się z pierwszego kroku w stronę zabezpieczenia naszego codziennego, normalnego funkcjonowania.
Czyli ostudźmy emocje, nie dajmy się tutaj też prowokować tego typu opinią, że właśnie nikt nie zapewni, że w każdym autobusie będzie jakiś, nie wiem, żołnierz czy pracownik tajnych służb i tak dalej.
Nie.
To są takie troszeczkę dziecinne, prawda, wymówki.
Ale dzisiaj tak mamy w Belgii i we Francji. W Belgii i we Francji mamy wojsko na ulicach. Mamy wojsko, które kontroluje każde elementy tej właśnie wolności obywatelskiej. Poruszania się po ulicach, poruszania się komunikacją publiczną, imprezy masowe. To wszystko jest kontrolowane przez wojsko.
No i nie słyszę, żeby ktoś płakał, prawda, i narzekał, jeśli chodzi o Francuzów.
W Polsce mówimy o działaniach służb policyjnych i specjalnych, które i tak są wśród nas. Nie mówimy o tym, że ktoś będzie chciał wyprowadzić wojsko na ulicę. A tam w kolebkach demokracji tak się dzieje.